Jak wszedłem wyjściem tutaj, no to się mi nogi ogięły. Zobaczyłem ogromną ilość konstrukcji stalowych, połamanych. Ludzie leżeli pod tymi konstrukcjami uwięzieni.
To obrazy, które na zawsze już z nim zostaną. Aleksander Malcher w katastrofie hali Międzynarodowych Targów Katowickich stracił dwóch braci. Był ratownikiem medycznym. Jechał, by ich ratować.
Do końca nie wierzyłem w to, że oni po prostu są pod tym zwałowiskiem tej ogromnej kupy stali, tego żelastwa, tego ogromnej ilości ton lodu. To po prostu Armagedon był.
Dziś to pusty plac i trudno uwierzyć, że 19 lat temu dach hali runął pod ogromnym ciężarem śniegu. W tym czasie trwała wystawa gołębi pocztowych. W środku było ponad 700 osób.
Zawalił się dach, niech pani szybko przyśle tutaj kogoś.
Pierwsze zastępy przyjechały po kilku minutach. W kulminacyjnym momencie w akcji ratowniczej brało udział ponad 1000 strażaków, ratowników górniczych i medycznych, policjantów, goprowców i żołnierzy. Nikt nie był przygotowany na taki widok.
Zza tego płotu otrzymywaliśmy karteczki z imionami, numerem telefonu, nazwiskami osób, które są w hali. Oczywiście z nadzieją taką, że my zadzwonimy do tej osoby i że odnajdziemy ich szybciej.
Przez kolejnych kilkanaście godzin trwała heroiczna walka. Wyciągano kolejne osoby, licząc, że pod gruzami są jeszcze żywi. Ranni trafiali do pobliskich szpitali.
Masa ludzi leży nieprzytomnych. I albo już nieżywych.
Po ponad 2 tygodniach wyciągnięto ciało ostatniej osoby. Tragiczny bilans to ponad 140 rannych i 65 ofiar.
Wszyscy wołali, ci wołali spod, my wołali. No i tak potem wiedzieli, jak się to jeszcze odzywa, nie?
Śledztwo wykazało, że główną przyczyną katastrofy były błędy w projektowaniu hali. Na ławie oskarżonych znalazło się 12 osób. Najsurowszą karę, 9 lat więzienia, wymierzono projektantowi Jackowi J. Wyciągnięto też wnioski, jednak zdecydowanie za późno.
Opracowaliśmy również procedury związane z ostrzeganiem samorządów, które następnie mają przekazywać informacje do zarządców obiektów wielkopowierzchniowych wtedy, kiedy ten ciężar śniegu może być zbyt duży.
To była największa katastrofa budowlana w powojennej historii Polski. Dziś przypominają o niej ten pomnik, wciąż pusty plac i wspomnienia, których nie da się wymazać.
One będą, myślę, z tymi ludźmi do końca życia. Każdy taki moment to wraca i niestety nie da się o tym zapomnieć.
Szymon Szulczyński, Aktualności.